Zamówienie z Hokusa, akurat stronę, w którą chcemy, więc to akceptuję jak najbardziej. Dzień dobry. Yy, osiemdziesiąt jeden będę mieć tam na Uberze. Dobra, dzięki. W tym Hokusie podoba mi się klimat, fajny tam dosyć jest. Cenowo tam chyba drogo, w sensie nie wiem, czy to drogie, czy nie, bo mnie na takie rzeczy i tak nie stać, ale margarita na przykład w dobrej cenie była, nie? O kurde, jaki auto, jaki Batman tam jechał. Tak kiedyś muszę tu tak przyjść. Tak po prostu. Fajny klimat, to jeszcze o, o dziewiętnastej trzydzieści tu jest dowalenie, nie? Troszkę taki vibe Warszawy, nie? Ale tam nad Wisłą. No ale to jest Rzeszów, nie Warszawa, więc lepiej.
Nienawidzę Warszawy.
I chyba to jest po lewo gdzieś, okej. Któryś z tych bloków. No są tu bloki, więc strzelam, że mnie nie oszukuje nawigacja. Dzień dobry. No i proszę tak trzymać. Dziękuję, do widzenia, smacznego. No, dostaliśmy za to chyba dziesiątkę jakoś. Ostatni przejazd. Kurde, muszę podładować ten telefon.